Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Junior i witam was w kolejnym odcinku z kariery F1 2010 w teamie Lotus. Z dupy dostaliśmy ostatnią karę i przez to straciliśmy szansę na dobre punkty, wtedy to Walencji. I nie ukrywam, jestem zły przez to. Bo jak na nasz zespół to bardzo punkty się zawsze przydadzą. Przez to walczymy z Toro Rosso tam o klasyfikację. Nie, nie mogę nic tu sprawdzić.
Ekran ustawień bolidu pozwala na modyfikację ustawień wozu. Możesz też pogadać ze mną, a ja ustawię wszystko zgodnie z twoimi zaleceniami.
No właśnie mi trzeba coś, żeby te zakręty pokonywać. W ogóle to startujemy, jak widzicie, z 22, nasz team 23 i my zjeżdżamy na 7. I jakoś nie zapowiada się, że te Grand Prix będzie udane.
Odpalcie to maleństwo! Bolid na tor!
Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, piszcie, o czym chcecie, żebym porozmawiał w następnym wyścigu. I możecie udostępnić film znajomym, byłoby mi strasznie miło, żeby zwiększyć zasięgi tego filmu i ogólnie tej serii. Mamy ten pierwszy rozbieg, drugi, no i my na prawie na samym końcu. No i Senna. Dobra, jestem. Nieproszonego gościa miałem w pokoju. I nas każdy wyprzedza. A może i nie. Odzyskaliśmy. Ale jakie spowodowanie kolizji, to ja ucierpiałem. Okej.
Wskoczyliśmy na 19. miejsce.
Dobra, bez żadnych uszkodzeń widzę. I walczymy z De La Rosą. Sorry, Petro. Jakieś cięcie zakrętów, o czym wy już gadacie? Oj, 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 oj. I po trawce, i zaraz nas Kobayashi wyprzedzi. Ale my zrobimy tak, o. Dobra, teraz to chcieliśmy faktycznie.
Rosberg na pierwszym miejscu.
Jebut.
O, ale szczęście tu się pozbierało. O, w ogóle krótko się dobrze. No i z Binala, no oczywiście. Dobrze, chociaż po tym wyścigu mamy Niemcy, więc może tam będzie lepiej. W ogóle jesteśmy już w połowie sezonu, tak patrzyłem ostatnio. Ale razem znaczy już więcej niż połowa sezonu. Więc zobaczymy, co będziemy robić dalej. To pewnie przerzucimy się na czternastkę. Albo na grida dwójkę. W momencie jak to nagrywam, to film no, jest wrzucony na YouTube i ciekawe jak się przyjął.
Spróbujmy rozgrzać hamulce. Silnie przyhamuj w kilku kolejnych zakrętach.
Okej. Znaczy karierka nie, ale tam raczej multi z Adrianem, Rodriguezem i Bogusiem Łęciną. Więc ciekawe, czy wam przypadnie do gustu. Bo może z tej gry też będzie karierka nagrywana, ale na razie nie teraz. No chyba, że może zamy po dziesiątce będzie grid dwójka. Może. Oczywiście tam pobocznie sobie będę grać w dziesiątkę i sobie może jak się uda, to wezmę sobie Renault.
Hamilton zaliczył właśnie najszybsze okrążenie wyścigu.
No właśnie, niedobrze. Mówię to do Hamiltona. Kontrowersje wokół Grand Prix Wielkiej Brytanii tego aktualnego. Wyeliminował Verstappena. To są tylko zaledwie jakieś 10 sekund. Śmieszne. A powinien dostać 20 nawet, albo 30 nawet. Gdzie podobna sytuacja była w Austrii. Gdzie Raikkonen no wywalił poza tor Vettela. Znaczy obaj polecieli. I Raikkonen co właśnie do 20 sekund. Ja się pytam, gdzie to jest ta kurwa sprawiedliwość. Ja rozumiem, że u siebie ten, ale no to no, oni powinni mieć to w dupie, że jedziesz w swoim Grand Prix. Masz kurwa te 30 sekund kary i jedź kurwa, pokaż jak jesteś mistrz. Ale Hamilton to jeszcze bardziej dolał oliwy do ognia, świętując, pomimo tego, że Verstappen wtedy był w szpitalu. Ciekawe co byłoby wtedy, gdyby na przykład
Twoje opony i hamulce osiągnęły Optymalną temperaturę.
No to dobrze. Ciekawe jakby było, jakby tak w przypadku Schumiego, gdyby na przykład, no nie wiem, świętuje wygrane Grand Prix Imoli w 94. Zdanie olewając to, że Rosenberg zginął i na przykład w tym samym czasie, nie wiem, w szpitalu jest Senna i umiera. I co wtedy? No właśnie. Hamilton jak na mnie to zachował się chamsko i nie powinien tak w ogóle się zachowywać, powinien chociaż przynajmniej się opanować. Ale w ogóle angielscy kibice też pokazali. Verstappen się rozbija, a ci kibice sobie klaszczą, gratulują, no nie wiem, cieszą się, że o, spadł największy rywal, dzięki temu Hamilton wygra. No właśnie. To jest kurwa chamskie podejście i znowu pokazuje, że angielscy kibice to bydło, bo jak na razie.
Stacja Racing zakłada podstawowe opony w bolidzie Czendoka. Chendok będzie jechał na twardych oponach.
Fajnie, my też będziemy jechać na tych twardych. No Euro znowu się też nie popisali i teraz znowu pokazali. Ale przeciw, chociaż przynajmniej ci fani Astona, czy tam chyba od Vettela, poszli z Vettelem.
Napieraj, napieraj. Tego gościa możesz wyprzedzić bez problemu.
No mamy szybsze opony. Ogólnie to Vettel ze swoimi fanami poszli posprzątać trybuny po Grand Prix Wielkiej Brytanii, więc szacun dla niego. Jak na osobę, która nie ma kont na social mediów. Jakoś tak się nie chwali, w przeciwieństwie do Hamiltona, który robi siebie, nie wiem, wielkiego influencera. Nie wiem, chce walczyć z rasizmem, a... No taka była sytuacja przed wyścigiem, kiedy był odgrywany hymn Wielkiej Brytanii, gdzie Hamilton stoi sobie z parasolkiem, a reszta stoi bez, tak sobie stoi. I powiedzcie mi, jak to... I potem...
Buemi zaliczył właśnie najszybsze okrążenie wyścigu.
O to zajebiście, dobrze, dobrze. I jak to ma... I jak to ma Hamilton walczyć z rasizmem, jak sam sobie kurwa tak naprawdę wkłada kłody pod nogi. I to chyba to nie jest normalne zachowanie. Tak się nie zachowuje mistrz świata. Albo jesteśmy wszyscy równi, albo kurwa nie. No. Bo jak na razie to wygląda tak, jakby równość była, ale tylko dla reszty, ale dla czarnoskórych i dla innych to, no dla innych jeszcze ten, to nie obowiązywało. Czyli że sobie taki czarny może być co chce, a biały to nie, bo za chwilę jest rasistą.
Głupie to jest. To nie jest walka z rasizmem, to jest...
Przed tobą Kubica ma około 5 sekund przewagi. Nie przestawaj go naciskać.
Jakoś nie widzę tych 5 sekund przewagi. I to tak to nie wygląda. To wygląda jakby wszystko się zwróciło przeciwko, że biali mają teraz cierpieć za to, że byli, no prześladowali czarnych, ale to kurwa, przepraszam bardzo, Polacy nie brali udziału w niewolnictwie, tylko Brytyjczycy i tam jeszcze inne kraje. Tam wiem, że te holenderskie na pewno były te kolonie, hiszpańskie i portugalskie. No i może też tam i Amerykanie też tam dołożyli cegiełki, więc no.
Hamilton na pierwszym miejscu.
Więc jeżeli ktoś każe kurwa klęczeć na meczu, bo walka z rasizmem, tak się walczy z rasizmem, no to proszę się nie dziwić, czemu nikt nie, tak, ktoś bierze to nie bierze tego na poważnie. W ogóle zboczyliśmy na zły temat. Ale no niestety Hamilton pokazał, kurde, jaki to jest człowiek walczący z rasizmem. Cudowny człowiek, naprawdę. W ogóle na 7 zjeżdżamy, więc... O, czyżby to...
Przed tobą bolid Saubera.
No właśnie Oj, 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 polecieliśmy. Jest Kobayashi. Ale i tak go nie wyprzedzimy. O, is that Glock za nami. Is that Glock? Is that Glock? Yes, oh my goodness, is that Glock? Przez chwilę myślałem, że no, Leclerc wygra. Ale no, on tam miał już takie te swoje problemy. Ale no, jak na te problemy swoje i dowiezienie drugiego miejsca, to szacun, gratulacje i kłaniam się nisko. Bo to co zrobił Leclerc podczas tego weekendu, to naprawdę
Ferrari przygotowuje się na przyjęcie kogoś w boksie.
Okej. Leclerc pokazał, że jest wielkim zawodnikiem i materiałem na przyszłego mistrza świata, ale z takim bolidem to będzie mu bardzo ciężko, no chyba że w przyszłym roku nagle Ferrari będzie tą siłą dominującą wraz z Red Bullem. I to na przykład powiedzmy tą trzecią, nie, czwartą będzie siłą stawce będzie na przykład taki Sauber.
Alguersuari objął prowadzenie.
O kurde, Alguersuari, gdzieś Alguersuari jest na prowadzeniu, ale zaraz i tak stracisz, a szkoda. Bo lubię tego kierowcę. DJ Alguersuari. Siema, tu ja, DJ Alguersuari, zapraszam wam fajnego bita. Umc, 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 umc.
Zjedź do boksu na tym okrążeniu.
<laughs> Dobra, my zjedziemy. Ale oczywiście, że spadniemy, bo musieliśmy wyspinować. Ale tak jak mówiłem na początku, to raczej nie ma co się spodziewać, że ten wyścig będzie udany.
W ogóle co zrobił Glock, what the fuck. Oczywiście, jak zaprzeczając, jestem przeciwko rasizmowi, ale kurwa taką walką, jaką robi Hamilton, no to niczego to nie skóra, no. Ja jestem za tym, żeby każdy był równy i ten, jeżeli kurwa, jeżeli Hamilton ma parasolkę, to nie każdy ma. A jak nie ma, każdy nie ma, tylko Hamilton, to niech Hamilton niech chowa tą swoją parasolkę, bo ani nie lało, ale tak gorąco nie było. Tam było chyba z 26 stopni. W
Musisz zjechać do boksu na tym okrążeniu.
przeciwieństwie do mnie, gdzie ja akurat na hali pracuję, że w jeszcze większych temperaturach i to w stroju. Nie w spodenkach, w normalnym stroju roboczym. Więc no. Więc niestety nie ma tej równości, nie ma i nie będzie, niestety. Nawet jak Hamilton będzie, kurwa, nie wiem, prosił każdego, proszę klęczcie, proszę to, tamto, tamto, to i tak każdy będzie miał to w dupie, bo Hamilton zachowuje się, jakby tylko jego dupa się liczyła, a nie cały świat. Mamy pit stopie i żegnamy tą piękną pozycję. A, może jest szansa nawet, że przed teammate'em wyjedziemy. Moment. Czy ktoś nie zjechał? Nie, nie zjeżdża. Tak, jesteśmy na 23 pozycji.
Jazda!
Go, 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 let's go, let's go.
Uważaj na ruch, jak będziesz wracać na tor.
No właśnie, muszę uważać na Trulliego. Tak się powinno wjeżdżać, nie wiem, czemu tak pokazuje. To bo jakbyśmy tak mieli tak wyjechać, to byśmy dostali karę za przekroczenie linii alei serwisowej. Znaczy no wyjeździe z pit stopu. I dalej agresywnie jest pierwszy, what the fuck. I oba Lotusy na szarym końcu. Czyli to mamy maczy z tym torze Lotusa. Więc świetnie, świetnie. Oj kurde, to mi się źle na tym torze jedzie. W ogóle jedziemy teraz na tym aktualnym prostej start meta. Ale to już można powiedzieć, że to był pierwszy rok, kiedy obowiązywała ta nowa nitka toru, ale to był ostatni rok, kiedy no właśnie obowiązywała ta stara prosta startowa. Bo potem przenieśli właśnie do tej, do której właśnie mijaliśmy. To właśnie tak zauważyłem, że w dziesiątce to się strasznie źle jeździ na tym torze, strasznie źle. A do takiego, no późniejszych częściach, czyli no dwunastki czy czternastki, to się o niebo lepiej jeździ. Ciekawe, czy też są boty takie nakokszone jak na Hiszpanii.
O ja pierdolę, jeszcze z 7 okrążeń, 8. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się. No właśnie, to jest... No właśnie, to jest strasznie ten Macross Bracket jest takie, nie wiem, spierdolone. I ten, że tam latarki są źle w miejscu, naprawdę za daleko.
Twoje opony mają optymalną temperaturę. Spróbuj ją utrzymać.
Oczywiście po tej Grand Prix Brytanii mamy Niemcy, Grand Prix Hockenheim, no, na torze Hockenheim. I może tam będzie lepiej. I to słynne Felipe... Nie, kiedy to było? Felipe Fernando Fastest That You. I to było te Grand Prix 2010 Grand Prix Niemiec. I znowu pokazali Ferrari Team Orders. A w tym rzeczywistym, tym 21 2021 kalendarzu będziemy mieli chyba Grand Prix Węgier. O, który zjechał? Oj, ktoś zjechał jeszcze. Chanduk? A czemu? Chyba że miał odwróconą strategię.
Jarno pauzuje w boksie. Wygląda na to, że masz dziurę w tylnej lewej oponie. Postaraj się bezpiecznie zjechać do boksu.
Super, że w tym miejscu. Jakby to jeszcze było, nie wiem. W jednym miejscu to jeszcze okej, ale kurwa mać. No właśnie, no i mamy po wyścigu tak naprawdę. Mamy po wyścigu już tak naprawdę. I wiecie co? To nic nie dało. To kurwa nic nie dało.
Rosberg prowadzi.
Świetnie. Opony weźmiemy alternatywne. Wyżej spróbujemy przejechać do końca z wyścig. Choć mi się nie chce już.
Uważaj, zniszczysz oba bolidy.
Jakie oba? Jest tylko był jeden, to był Trulliego.
Ten tor to jest jednym słowem niszczarka opon. Tak jak w 2013 roku, czy w poprzednim roku. Dobrze, my już za chwilę zjeżdżamy. Ale pewnie za chwilę nas zdublują. Super. Mamy wielkiego pecha. Nie dość, że coś na tym torze jeździ, to jeszcze kurde mamy przebitą oponę. No i już nas zdublują. Aj, od ciebie. No i dublują. Chyba, że nie wiem, jakiś błąd by się zdarzył. Ale wątpię. Świetnie, to byśmy się... Aha, co jest? Aż tak mieli problem z ściągnięciem.
Wyprzedzaj, wyprzedzaj!
Jak wyprzedzaj? Co ty kurwa pierdolisz? Że...
Mamy trochę tłoku przy wyjeździe z boksu. Zachowaj ostrożność.
Chyba myśleli to z tylnią lewą się męczy. Oni na hardach. Oj, oj, oj. Czekaj, na którym miejscu było? Znaczy jesteśmy 24, tylko ile nas wyprzedziło, bo widzę renówkę. Świetnie. Aha, no, aż 12 nas wyprzedziło, spoko. Ale kurwa, cię miałem wyprzedzać w pit stopie, no. Kurwa mać. No to będziemy próbować się oddublować. Bo mamy co robić, ale niestety, no i tak jesteśmy zdublowani, więc już o nic nie walczymy. Chyba że już o złotą pietruszkę, ale to nawet o to już nie możemy walczyć. O kurwa, ale dziwnie zjechał Kubica. I najlepsze to jest na porządku dziennym w tej grze. O kurwa.
Mieliśmy tam się przebijać, ale jak na razie to... No chuj, stoimy w miejscu.
Silnik osiągnął optymalną temperaturę. Twój bolid powinien być teraz maksymalnie wydajny.
Ale na tym kurwa torze nawet nie da rady się wyprzedzać. Znaczy da, ale... W ogóle nie da się za nim normalnie jeździć. Ciekawe co by było, jakbym pojechałbym właśnie w lewo. Ktoś z Saubera. Może w Niemczech będziemy mieli okazję na zdobycie trochę punktów. Albo chociaż na spełnienie celu zespołowego. Bo to my tutaj walczymy nie tylko o pozycję, ale też no... Kurwa mać, Kobayashi, ależ ty mnie przestraszył. <laughs> Ja najpierw widzę go z daleka, teraz kurwa nagle, o, przed moim ryjem się pojawił. No właśnie, mamy dalej szybki. A to zaczyna też padać. Ale wtedy byłyby jaja. Ale jestem zdublowany, więc to nawet by nic by mi nie dało. W porządku. Świetnie. No i Di Grassi no nawet wyprzedza nawet.
Alguersuari na prowadzeniu.
No i bardzo dobrze. W ogóle my z Rosą rywalizujemy przecież. O, da się jednak, myślałem, że po objechaniu nich nagle opona się trafi.
Ale jak widać, nie. Jeszcze 3 okrążenia, już miałem ochotę się wycofać, ale to... Jak uwaga! Straciłem przecież sporo. Jeszcze Trulli jedzie na 23 miejscu, więc świetnie. Więc raczej jakichś punktów nie będzie. Tak było w Monaku, żebyśmy mieli katastrofalny wyścig, a Trulli za nas robotę zrobił, zdobywając ten jeden punkcik.
Twoje hamulce osiągnęły optymalną temperaturę pracy.
Ale co to mi to da? O! On też widzę alternatywne wziął. No dobra, oddublowaliśmy się od Di Grassiego. Więc perfekto Malino. Jeszcze miałby to sens, jakbyśmy, nie wiem, nie byli oddublowani. Ale że to jest moja karierka, więc ja sobie mogę oddublować się, wyprzedzać każdego, kogo chcę i się bawić z każdym jak chcę. David Alguersuari na pierwszym, co to, żeby się miał wygrać? Fajnie by było. Ale my w sumie dla nas to już jest ostatnim, bo jesteśmy okrążeniem w tyle. Ale byłby ja, jakby tak teraz Alguersuari by wygrał. O kurczę, ten wyścig jest do zapomnienia. Do wyrzucenia. Do spalenia. W ogóle do zapomnienia. Ogólnie do zlikwidowania. Ale no niestety na YouTube i tak to pójdzie. O kurde, Ferrarka. O, Alguersuari wygrał, what the fuck? <laughs> Brawo Jamie, brawo. Gratulacje pierwszego zwycięstwa. I gratulacje dla mnie za kolejny spin. Webber 15, co jest? Dlaczego kurwa zjechali tak nagle na końcówce wyścigu? Przez to Alguersuari wygrał. Nie no, brawo dla Jamiego i przez to chyba pewnie nas wyprzedza klasyfikacji. Bo myśmy z nimi rywalizujemy. A myśmy w ogóle mieli szansę na podium wtedy w Kanadzie. I prawie nas cała stawka zdublowała.
Powiem tak, wyścig jest do dupy, do zapomnienia. I ogólnie jebać ten tor.
Nieco rozczarowujący wynik, ale dotarliśmy do końca. Dobra robota.
A, pojechaliśmy się ciężko. W ogóle... Co? Fernando 22? Jak? To kto kurde Ferrari nas wyprzedził? O kurde, ale ciekawe podium. Alguersuari, Rosberg i Luzzi. Dobrze. To mnie cieszy. I Alguersuari nas wyprzedza i spadamy na 13 miejsce. I o tym mówiłem. I teraz nas wyprzedza, nie wiem jak to było wcześniej, ale teraz mamy rywala w postaci BMW Sauber. Świetnie. Ach, ja się będę z wami żegnał. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Widzimy się w kolejnym wyścigu. Oj, to był ciężki wyścig, naprawdę. O, jeszcze poziom wbiliśmy, no. Chociaż tak to sam koniec. No trzymajcie się i na razie.